Kochani, kiedy 2 tygodnie temu miałem jechać do żony, planowałem sobie, że zrobię wiele rzeczy, ale patrząc na pogodę, na to, co pokazuje pogoda, to w każdy dzień miało być 100% deszczu. I byłem załamany. Pojechałem na miejsce, ale cały czas się modliłem, aby Pan Bóg sprawił, aby nie było deszczu, albo aby była pogoda taka, żebym mógł cokolwiek zrobić. No i kochani, jak dojechałem w sobotę, to padał deszcz, w niedzielę padał deszcz, ale cały czas modliliśmy się z żoną i słuchajcie, od poniedziałku nie padał deszcz, było pochmurno, ale nie padał deszcz. I we wtorek to samo, też nie padał deszcz. W środę pokropiło troszeczkę. Czwartek, piątek, piękna pogoda. Także chwała Bogu za to. I jeszcze jedno takie świadectwo. Przed wyjazdem zmieniałem opony w samochodzie. I 3 koła poszły idealnie. Nie mówię czwarte, to będzie pestka też. I wziąłem się za wymianę, odkręciłem śruby. Chciałem ściągnąć koło, ani rusz. Wziąłem młota 5-kilowego, do tego jakieś drewienko, żeby można było pobić, żeby nie uszkodzić felgi. I słuchajcie, przez pół godziny mocno tym młotem waliłem w tą koło i nic. Siadłem sobie i mówię, ja tego nie wymienię koła, nie ma szans. I wtedy to, co mówiliśmy nieraz tutaj, zapomniałem o modlitwie. Pomodliłem się, Panie, ja już nie mam siły. Tylko Ty możesz sprawić, aby mógł wymienić to koło. I słuchajcie, jedno uderzenie i koło zeszło. Także chwała Bogu, kochani, nie zapominajmy o modlitwie. I za wszystko dziękujmy Bogu. Nie wiem, czy zachęciłem kogoś do świadectwa.